Dlaczego ci, którzy najbardziej kochają, czasem wydają się najbardziej zazdrościć? To bolesne pytanie, ale głęboko prawdziwe. Empata, ten, który odczuwa intensywnie, dostrzega niewidoczne cierpienia i oferuje troskę, nawet gdy nikt o to nie prosi, często odkrywa, że jego światło budzi cienie w innych. I co ironiczne, te cienie pojawiają się właśnie u osób, które twierdzą, że go kochają. Carl Jung mówił, że każdy człowiek nosi w sobie cień, ukrytą stronę złożoną z tłumionych pragnień, niepewności i uraz. Gdy ktoś styka się z empatyczną duszą, ten cień zostaje oświetlony. Empata nieświadomie staje się lustrem, a nie wszyscy są w stanie znieść tak wyraźne odbicie siebie. Oto paradoks. Im bardziej autentyczny, hojny i głęboki jest empata, tym bardziej drażni tych, którzy żyją pozorami, gierkami władzy i emocjonalnymi maskami. Takie osoby mogą udawać miłość, ale w głębi duszy czują zazdrość. Bo empata posiada to, czego one nie potrafią utrzymać – emocjonalną integralność, autentyczność i prawdziwą więź. Ta dynamika tworzy zagmatwane i bolesne relacje. Empata wierzy, że otrzymuje uczucie, ale często spotyka się z zazdrosnymi spojrzeniami, zawoalowanymi komentarzami i drobnymi sabotażami. Wszystko to ukryte pod hasłem miłości. I tu pojawia się potrzeba refleksji. Dlaczego dobroć budzi rywalizację? Dlaczego wrażliwość staje się celem urazy? Jung zaprasza nas, by dostrzec źródło. Empata nie wywołuje zazdrości swoimi czynami, ale swoją istotą. Budzi w innych świadomość braku, braku głębi, autentyczności, odwagi, by czuć. W obliczu tego niektórzy wybierają podziw i naukę. Inni jednak wolą nienawidzić w milczeniu, ukrywając zazdrość pod maską miłości. W tym filmie zanurzymy się w serce tego paradoksu. Zrozumiemy, jak empata staje się bolesnym lustrem dla tych, którzy go otaczają i jak psychologia jungowska pomaga nam zrozumieć zazdrość ukrytą w więziach, które powinny być pełne miłości. Empata nosi w sobie siłę, która rzadko jest rozumiana na pierwszy rzut oka. Nie musi podnosić głosu, by być usłyszanym, ani narzucać swojej obecności, by zostać zauważonym. Jego siła jest cicha, zbudowana z wyostrzonej percepcji, głębokiej intuicji i rzadkiej zdolności do łączenia się z tym, co czują inni. To właśnie ta niewidzialna siła drażni tak wielu, bo nie można jej zmierzyć, kontrolować ani manipulować. Jung mówił, że prawdziwa moc to nie ta, która dominuje, lecz ta, która transformuje. Empata transformuje samą swoją obecnością. Widzi to, co inni próbują ukryć. Dostrzega niuanse, które umykają uwadze. Czuje to, co niewypowiedziane. Ta wrażliwość to forma mocy. Mocy, która się nie afiszuje, ale głęboko oddziałuje na tych, którzy są blisko.
Dlatego osoby niepewne siebie, żyjące maskami i pozorami, często reagują zazdrością. Dostrzegają nawet nieświadomie, że empata ma coś, czego one nie potrafią pielęgnować. Autentyczność. Podczas gdy one starają się utrzymać idealną personę, empata żyje z poziomu swojej esencji. Gdy one chronią się za emocjonalnymi murami, empata ryzykuje, otwierając się na wrażliwość. Ta cicha siła jest zagrożeniem, bo obnaża słabości. Nie w sposób agresywny, lecz przez kontrast. Naturalny blask kogoś, kto żyje w autentyczności, sprawia, że fałsz innych staje się oczywisty. Niewielu potrafi spojrzeć w to lustro bez urazy. W praktyce oznacza to, że empata może być celem zawoalowanej krytyki, subtelnych ironii czy niewyjaśnionych dystansów. Nie dlatego, że zrobił coś złego, ale dlatego, że jego obecność dotyka ran, których inni nie chcą widzieć. To jakby jego światło mówiło: spójrz, kim mógłbyś być, ale jeszcze nie potrafisz. I ta wiadomość, choć niewypowiedziana, drażni głęboko. Empata musi zrozumieć, że jego siła nie polega na bronieniu się przed zazdrością, lecz na pozostaniu wiernym sobie. Jego autentyczność to największa ochrona, nawet jeśli budzi dyskomfort u innych. Jak przypominał Marek Aureliusz, odwołując się do stoików, najlepszą obroną jest nie być jak oni. Tak więc cicha siła empaty to także jego samotność, ale to w tej samotności odnajduje swoją prawdziwą wielkość. Carl Jung uczył, że każdy człowiek nosi w sobie cień, wszystko to, co odrzucamy w sobie, co ukrywamy przed świadomością, bo wydaje nam się brzydkie, wstydliwe lub niepożądane. Ten cień jednak nie znika. Żyje w nieświadomości i prędzej czy później jest projektowany na innych. Tu empata staje się katalizatorem, jego obecność oświeca, jego wrażliwość, autentyczność i głębia ujawniają bez wysiłku to, co inni próbują ukryć. Empata staje się żywym lustrem tego, czego inni nie chcą w sobie uznać. I tu rodzi się zazdrość. Zazdrość w tym sensie to nie tylko pragnienie tego, co ma inny, to uczucie małości wobec tego, co inny w nas budzi, to złość ukryta pod pozorem podziwu, uraza schowana za uśmiechami. Gdy ktoś udaje miłość do empaty, ale czuje przy nim dyskomfort, niemal zawsze ma do czynienia z własnym cieniem i nie wie, jak sobie z tym poradzić. Na przykład osoba, która tłumi swoją wrażliwość, może zazdrościć naturalności, z jaką empata się otwiera. Ktoś, kto żyje maskami, może czuć złość na autentyczność empaty. Ten, kto czuje się odcięty od własnej duszy, może irytować się duchową i emocjonalną głębią, którą empata wyraża. Problem nie leży w empacie, lecz w tym, co on odbija. Jung mówił: wszystko, co nas irytuje w innych, może prowadzić nas do lepszego zrozumienia siebie.
Ale niewielu wybiera drogę samopoznania. Łatwiej jest projektować, oskarżać, pomniejszać. Dlatego empata staje się celem zawoalowanej wrogości. Nie z powodu swoich wad, lecz dlatego, że przypomina innym o ich niedoskonałościach. To istota paradoksu. Empata budzi miłość i zazdrość jednocześnie. Miłość, bo jego obecność koi. Zazdrość, bo jego światło ujawnia cienie. I największa ironia polega na tym, że ci, którzy zazdroszczą, często zbliżają się jeszcze bardziej, udając uczucie tylko po to, by kontynuować tę nieświadomą grę. Empata musi zrozumieć tę dynamikę, by nie popaść w poczucie winy. Zazdrość, którą budzi, nie jest jego odpowiedzialnością. Należy do cienia innej osoby. Jego rolą nie jest gaszenie swojego światła, by być akceptowanym, lecz pozostanie wiernym sobie, nawet gdy jego blask drażni. Prawdziwa miłość powinna być przestrzenią akceptacji, wzajemnego wzrostu, podziwu bez rywalizacji. Ale gdy wkrada się zazdrość, nawet relacje, które wydają się pełne miłości, mogą stać się cichymi arenami rywalizacji. Empata często odkrywa to w najbardziej bolesny sposób, dostrzegając, że ci, którzy twierdzą, że go kochają, w głębi duszy z nim rywalizują. Ten proces jest subtelny. Zaczyna się od drobnych porównań. Ty zawsze to osiągasz, a ja nigdy. Przechodzi w ironiczne komentarze. No jasne, ty zawsze masz rację. I ewoluuje w dyskretne sabotaże, gdzie miłość staje się przebranym polem bitwy. To, co miało być partnerstwem, zamienia się w rywalizację. Jung wyjaśniłby tę dynamikę jako przejaw projektowanego cienia. Inny nie potrafi znieść w empacie tego, co sam chciałby mieć – spokoju, autentyczności, głębi. Zamiast podziwiać i uczyć się, czuje się pomniejszony. I nie potrafiąc poradzić sobie z tym uczuciem, zamienia relacje w grę o władzę. Empata z kolei niemal zawsze jest zaskoczony. Nie wchodzi w relacje, by rywalizować, lecz by dzielić się. Dlatego trudno mu dostrzec, że to, co dla niego jest uczuciem, dla innego może być polem nieustannego porównywania. Obwinia się, myśli, że przesadza, próbuje się pomniejszyć, by nie budzić urazy, ale im bardziej próbuje się zgasić, tym bardziej karmi niepewność drugiego. Prawda jest taka, że miłość nie powinna wymagać rywalizacji. Jak mówił Marek Aureliusz, co jest dobre dla ula, jest dobre dla pszczoły. Gdy jeden rośnie, drugi powinien się cieszyć. Ale tam, gdzie jest zazdrość, rozwój empaty jest widziany jako zagrożenie. W rezultacie powstaje paradoksalna relacja. Empata daje miłość, ale otrzymuje mieszankę uczucia i rywalizacji. To rodzi zamęt, bo drugi nie przyznaje się otwarcie do współzawodnictwa, udaje miłość, podczas gdy karmi urazę.
To cicha wojna toczona pod maską intymności. Wyzwaniem dla empaty jest rozpoznanie, że problem nie leży w jego świetle, lecz w niezdolności drugiego do zmierzenia się z własnym cieniem. Kochać to nie rywalizować. Ten, kto zamienia miłość w rywalizację, ujawnia, że nigdy nie zrozumiał, czym jest prawdziwa miłość. Niewiele doświadczeń jest tak dezorientujących, jak otrzymywanie uczucia od kogoś i jednoczesne odczuwanie subtelnego ciężaru zazdrości ukrytej za tym uczuciem. Empata dostrzega szczegóły, spojrzenie, które nie pasuje do uśmiechu, komplement obciążony ironią, uścisk skrywający nutę urazy. To jakby ktoś mówił „kocham cię”, ale jego nieświadomość szeptała „zazdroszczę ci”. Jung wyjaśniłby to jako grę persony i cienia. Persona, społeczna maska, przyjmuje rolę osoby kochającej, wyrozumiałej i wspierającej. Ale cień nieuchronnie ujawnia się w drobnych gestach, tonie głosu, spojrzeniach. Empata dzięki swojej naturalnej wrażliwości z łatwością wychwytuje tę dysharmonię i to go dezorientuje, bo czuje zarówno deklarowaną miłość, jak i ukrytą wrogość. To istota zazdrości zamaskowanej. Nie objawia się w otwartych wybuchach, lecz w mikroekspresjach, dwuznacznych słowach, sprzecznych postawach. Empata to dostrzega, ale często wątpi w siebie. W końcu kto podejrzewałby kogoś, kto okazuje tyle uczucia? W praktyce ta dynamika może być wyniszczająca. Wyobraź sobie przyjaciela, który zawsze chwali cię publicznie, ale prywatnie rzuca komentarze typu „zawsze masz szczęście, co?” albo „nigdy nie osiągnąłbym tego, co ty, ale ty zawsze dajesz radę”. To uwagi pozornie niewinne, ale niosące subtelny jad. Sugestie, że twoje światło jest kłopotem, a nie błogosławieństwem. Seneka ostrzegał: żaden wiatr nie jest sprzyjający dla tego, kto nie wie, do jakiego portu zmierza. Zazdrość przebrana za uczucie to właśnie taki wiatr. Dezorientuje, bo wieje w przeciwnych kierunkach. Raz wydaje się czułością, raz urazą. Empata czuje, że coś jest nie w harmonii, ale nie wie, jak to nazwać. Stoicka i jungowska odpowiedź na tę sytuację to nie gubić się w zamęcie. Empata musi zaufać swojej percepcji i zrozumieć, że ta ambiwalencja nie pochodzi od niego, lecz od drugiego. Osoba, która czuje miłość i zazdrość jednocześnie, toczy walkę z własnym cieniem. Empata jedynie nieświadomie ujawnia ten konflikt. Rozpoznanie tego jest wyzwalające, bo zamiast obwiniać się czy próbować się zgasić, by być akceptowanym, empata może wybrać pozostanie wiernym sobie.
Ten, kto naprawdę kocha, nie miesza uczucia z jadem. Reszta to tylko cień przebrany za światło. W psychologii Carla Junga archetypy to uniwersalne wzorce ludzkiej psychiki. Empata, choć Jung nie użył tego terminu wprost, reprezentuje współczesny archetyp cichego uzdrowiciela, który czując głęboko łączy się z cierpieniami i radościami świata. Ten archetyp jednak nie działa tylko jako kojąca obecność, jest także nieubłaganym lustrem. Empata nie musi nic mówić, by ujawnić prawdy. Jego wrażliwość i autentyczność obnażają sprzeczności i maski, które inni próbują ukryć. To jakby sama jego egzystencja była nieustannym przypomnieniem tego, czego drugiemu brakuje. Odwagi, by czuć, by pokazać się wrażliwym, by być całością. I tu leży klucz. Nie każdy jest gotów spojrzeć na to, co widzi w tym lustrze. Dla niektórych obecność empaty jest wyzwalająca, bo inspiruje ich do ponownego połączenia się z własną esencją. Ale dla innych jest nie do zniesienia, bo wydobywa na wierzch wszystko, co próbują tłumić. W tym drugim przypadku empata budzi zazdrość i urazę. Jung mówił, kto patrzy na zewnątrz, śni, kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Empata nieświadomie zaprasza innych do spojrzenia w głąb siebie. Budzi samym swoim istnieniem proces konfrontacji z cieniem. Ale wielu odrzuca to przebudzenie i zamiast być wdzięcznym za lustro, atakuje tego, kto je trzyma. Ten archetyp lustra rodzi paradoksalne sytuacje. Ludzie, którzy twierdzą, że kochają empatę, ale oddalają się bez wyraźnego powodu. Przyjaciele, którzy podziwiają go publicznie, ale rywalizują w milczeniu. Partnerzy, którzy zachwycają się jego wrażliwością, ale potem krytykują ją jako przesadę. W każdym z tych przypadków empata nie zrobił nic poza byciem sobą, ale dla drugiego jego obecność jest zbyt kłopotliwa. Stoicka mądrość może tu pomóc. Marek Aureliusz przypominał, że co nie jest dobre dla ula, nie jest dobre dla pszczoły. Jeśli ktoś nie znosi odbicia, które empata wywołuje, to znak, że musi popracować nad własnym cieniem. Empata nie jest odpowiedzialny za ten proces, jedynie go ujawnia. Bycie lustrem to dar i przekleństwo. Dar, bo pomaga innym się obudzić. Przekleństwo, bo przyciąga tych, którzy nie znoszą konfrontacji z własną prawdą. Wyzwaniem dla empaty jest przyjęcie tej roli bez obwiniania się za nią. Bycie empatą to często wędrówka w samotności, nie z powodu braku towarzystwa, lecz braku zrozumienia. Większość ludzi nie pojmuje ciężaru odczuwania tak głęboko, dostrzegania niewidocznych cierpień, cichego noszenia emocji, które nie są własne. A gdy ta wrażliwość budzi zazdrość zamiast wdzięczności, samotność empaty staje się jeszcze bardziej wyraźna.
Jung mówił, że samotność nie pochodzi z bycia samemu, lecz z niezdolności do przekazania tego, co dla ciebie ważne. Empata dobrze zna tę prawdę. Próbuje dzielić się swoją wizją, swoją percepcją niuansów, ale często jest oskarżany o przesadę, dramatyzowanie, a nawet paranoję. Brak akceptacji spycha go w głąb siebie, tworząc emocjonalny dystans, który tylko on rozumie. Paradoksalnie, ta samotność jest także formą ochrony. Oddalając się od tych, którzy udają miłość, ale skrywają zazdrość, empata zyskuje przestrzeń, by zachować swoją esencję. To mimowolne wycofanie, ale konieczne, gdzie może połączyć się z samym sobą i wzmocnić swoją integralność. W praktyce oznacza to, że empata może mieć wokół siebie wielu ludzi, a mimo to czuć się odizolowanym. Powierzchowne rozmowy go męczą, fałszywe relacje przytłaczają, konkurencyjne środowiska ranią. Pragnie autentycznych więzi, ale często spotyka maski i gry o władzę. Ta rozbieżność skłania go do szukania chwil ciszy i introspekcji, gdzie w końcu może oddychać. Stoicy postrzegali samotność nie jako karę, lecz jako szansę. Marek Aureliusz pisał w swoich rozmyślaniach, jakby rozmawiał tylko z samym sobą, znajdując w izolacji pole do ćwiczenia duszy. Empata może zrobić to samo, przekształcić swoją samotność w przestrzeń wzrostu, zamiast ciężar opuszczenia. Samotność empaty jest w gruncie rzeczy znakiem jego odmienności. To dowód, że nie pasuje do powierzchownych czy fałszywych relacji. I choć to boli, ta samotność jest też filtrem. Oddala tych, którzy nie potrafią kochać naprawdę i otwiera przestrzeń, choć powoli, na autentyczne więzi. Tak więc empata musi zaakceptować swoją samotność jako część drogi. To nie znak słabości, lecz siły, bo tylko ten, kto jest cały w środku, potrafi iść naprzód, nawet gdy jest sam na zewnątrz. Jeśli Jung pomaga nam zrozumieć zazdrość jako projekcję cienia, stoicy uczą nas, jak radzić sobie z nią bez utraty spokoju. Dla empaty ta synteza jest potężna. Psychologia ujawnia źródło, a filozofia oferuje praktyczną odpowiedź. Stoik rozumie, że nie może kontrolować emocji ani intencji innych, tylko własne reakcje. Epiktet przypominał, nie rzeczy nas niepokoją, lecz opinie, jakie o nich mamy. Gdy więc empata staje przed zazdrością przebraną za miłość, musi pamiętać, że uraza drugiego nie odzwierciedla jego porażki, lecz wewnętrzną walkę, którą tamten toczy z samym sobą. Pierwsza stoicka lekcja to oddzielenie tego, co od ciebie zależy, od tego, co nie zależy. Możesz być uczciwy, hojny i autentyczny, ale nie możesz zapobiec temu, by ktoś zazdrościł twojemu światłu. Rozpoznanie tego limitu jest wyzwalające.
Oznacza nieobwinianie się za cień drugiego i niezatracanie się w potrzebie przypodobania się. Druga lekcja to pielęgnowanie obojętności wobec subtelnego jadu. To nie oznacza chłodu, lecz stanowczości. Marek Aureliusz pisał: najlepszą zemstą jest nie stać się podobnym do tych, którzy cię ranią. Dla empaty to kluczowe. Nie odpowiadać na zazdrość urazą, lecz spokojem. Chronić się, nie ulegając zepsuciu. Trzecia lekcja to przekształcenie samotności w fortecę. Stoicy widzieli izolację jako przestrzeń do ćwiczenia duszy. Empata może wykorzystać swoją wrażliwość nie jako ciężar, lecz jako praktykę samokontroli. Zamiast gubić się w bólu bycia niezrozumianym, może wzmacniać swoją wewnętrzną klarowność i odporność. W praktyce oznacza to, że empata nie musi się gasić, by być akceptowanym. Nie musi przytłumiać swojego światła, by nie drażnić. Musi jedynie pamiętać, że uraza drugiego należy do drugiego. Jego misją jest pozostanie wiernym swojej esencji, nawet jeśli kosztuje to aprobatę niektórych. Tak więc stoicka mądrość daje empacie zbroję, której mu brakowało. Jung pomaga mu zrozumieć, dlaczego budzi tyle zazdrości. Stoicy uczą go, jak nie pozwolić, by ta zazdrość go zniszczyła. A razem oba te nurty pokazują, że prawdziwa siła tkwi w pozostaniu całością, nawet gdy świat próbuje cię rozbić. W świecie, gdzie tak wielu żyje maskami, pozostanie całością to akt odwagi. Dla empaty to cicha wiktoria. Nie pozwolić, by zazdrość innych go złamała, nie dać się rozbić manipulacjom, nie zatracić się w próbach przypodobania się tym, którzy udają miłość, ale w rzeczywistości rywalizują lub czują urazę. Pozostanie całością oznacza nienegocjowanie własnej esencji. To odrzucenie myśli, że trzeba zmniejszyć swoją wrażliwość, by być akceptowanym, ukryć swoją głębię, by nie drażnić czy wyciszyć intuicję, by nie nazywano cię przesadnym. Silny empata to ten, który rozumie, że jego światło może drażnić, ale mimo to wciąż świeci. Jung mówił, stanie się całością to zadanie człowieka. Dla empaty oznacza to integrację swojej wrażliwości z stanowczością, współczucia z granicami, podatności z siłą. To delikatna równowaga, ale niezbędna. Czuć głęboko, nie pozwalając, by stało się to słabością wykorzystywaną. Zazdrość innych nie powinna być miarą wartości, lecz dowodem autentyczności. W końcu nikt nie zazdrości pustki czy przeciętności. Empata drażni, bo nieświadomie ujawnia możliwości, których drugi nie ośmiela się żyć. Sama jego egzystencja jest świadectwem bardziej autentycznego życia i to wystarczy, by budzić bolesne porównania u tych, którzy wolą maski. W praktyce pozostanie całością wymaga świadomych wyborów, mówienia nie, gdy to konieczne, oddalania się od toksycznych relacji, zachowania milczenia wobec prowokacji, pielęgnowania chwil twórczej samotności.
To postawy, które chronią integralność, nie zmuszając do stwardnienia czy utraty esencji. Marek Aureliusz przypominał: szlachetny człowiek to ten, który jest samowystarczalny i nie zależy od aprobaty innych. Empata, który pozostaje całością, ucieleśnia tę szlachetność. Rozumie, że nie musi być kochany, rozumiany czy akceptowany przez wszystkich. Jego misją jest życie w prawdzie, nie w przypodobaniu się. I to jest jego największa siła. Być całością w rozdrobnionym świecie, być autentycznym wśród masek, być światłem, nawet gdy to światło ujawnia cienie, które drażnią. Ostatecznie cała ta refleksja nad zazdrością, którą empata budzi w innych, sprowadza się do jednej prawdy. Bycie autentycznym ma swoją cenę, ale też niezrównaną nagrodę. Ceną jest samotność, dyskomfort drażnienia tych, którzy nie znoszą widzieć własnego cienia w odbiciu. Nagrodą jest wolność życia w zgodzie z sobą, bez potrzeby ulegania maskom narzucanym przez świat. Jung przypomina, że droga indywiduacji, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, jest samotna, wymagająca, ale głęboko transformująca. Empata, pozostając wierny sobie mimo zazdrości, podąża tą ścieżką. Nie tylko żyje, ale inspiruje. Nawet jeśli jego obecność wywołuje dyskomfort, otwiera też drzwi, by inni się obudzili. Stoicy wzmacniają to wezwanie. Seneka mówił: żyj z ludźmi, jakby obserwował cię Bóg i rozmawiaj ze sobą, jakby ludzie cię obserwowali. Ta fraza to zaproszenie do radykalnej autentyczności, życia w sposób przejrzysty, bez potrzeby ukrywania się czy wstydu za to, kim się jest. Dla empaty oznacza to niepozwalanie, by zazdrość sprawiła, że zwątpi w swoją esencję. Oczywiście to wymaga odwagi. Odwagi, by nie gasić się w obliczu urazy, by znieść samotność niezrozumienia, by nadal oferować miłość w świecie, który często odpowiada rywalizacją. Ale ta odwaga to także znak tych, którzy się obudzili. Świadomość, że nie przyszliśmy na świat, by przypodobać się, lecz by stać się całością. I oto wezwanie. Nie wyrzekaj się swojej autentyczności z obawy przed zazdrością. Nie zmniejszaj się, by zmieścić się w małych przestrzeniach. Nie ukrywaj swojego światła, by chronić tych, którzy wciąż żyją w cieniu. Twoją rolą jest pozostać wiernym temu, kim jesteś, nawet jeśli to drażni. Bo tylko tak żyjesz naprawdę i tylko tak inspirujesz innych, by również uwolnili się od swoich masek. Teraz pytam ciebie, czy kiedykolwiek czułeś zazdrość przebraną za miłość? Czy zauważyłeś spojrzenia, słowa lub postawy, które ujawniały urazę ukrytą za maską uczucia? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoja historia może oświetlić drogę innemu empacie, który także niesie ten krzyż.
Jeśli ten film poruszył Twoją duszę, zasubskrybuj kanał, polub ten materiał i podziel się nim z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Bo ostatecznie największym zwycięstwem empaty nie jest bycie kochanym przez wszystkich, lecz bycie prawdziwym wobec siebie.